Drogi Baranku, mam dla Ciebie karty na ten tydzień. Od wtorku do piątku, nietypowo w tym tygodniu dwie karty. Lewa jest na wtorek, środę, a prawa tak metaforycznie bliżej czwartku, piątku. Drogi Baranku, wygląda na to, że w energii szóstki pucharów po lewej stronie szukasz prostoty w swoim życiu, szukasz spokoju, takiej spokojnej przystani. Może wracasz myślami do krainy dzieciństwa, kiedy życie było troszeczkę prostsze. Tak jak te dzieciaczki, które układają piękne polne kwiaty w wazonach, a z tyłu widać takie dość surowe i prawdopodobnie drewniane, wiejskie raczej zabudowania albo na jakichś przedmieściach. Wydaje się, drogi Baranku, że w tym tygodniu poświęcasz swoją uwagę bardziej rodzinie niż pracy, bo w rodzinie masz swoje największe źródło wewnętrznej mocy. No a bliżej czwartku, piątku niektóre z baranków może ogarnąć takie uczucie potrzeba pozamartwienia się o pieniądze. Widzimy na tej karcie możnowładcę, bardzo bogato odzianego, ma wręcz gronostajowy płaszcz na ramiona zarzucony niedbale, który ma bardzo dużo pieniędzy i jeszcze dużo biedniejsi od niego ludzie obdarowują go pieniędzmi, a pomimo tego on się cały czas martwi o ten byt materialny. Więc może to tylko przejściowe u Ciebie, oby. Mm, może jednak warto skoncentrować się na, na tym, co mamy wpływ, resztą spróbować się nie martwić i czerpać swoje, ze swoich wewnętrznych źródeł, tak jak mnie to tu wygląda, czyli rodzina na pierwszym miejscu. Drogi Baranku, bardzo udanego, spokojnego tygodnia. Pozdrawiam.